Przeprowadzone były badania wśród osób dorosłych, które doświadczyły w dzieciństwie przemocy seksualnej. I osoby te, prawie 60% z tych osób, zadeklarowała, że ta przemoc bardzo negatywnie wpłynęła na ich dorosłe życie, że widzą skutki tej przemocy seksualnej w dorosłym życiu. Dzieci, to w okres rozwoju dziecka to jest taki moment, w którym oprócz rozwoju kompetencji emocjonalnych, społecznych, następuje także równolegle rozwój fizyczności, czyli czegoś, co jest połączone z ciałem. I kiedy mówimy o urazie cielesnym, jakim jest właśnie przemoc seksualna, to ten uraz cielesny w dużo większym stopniu wpływa negatywnie także na psychikę, która jest bardzo połączona z ciałem u takiego dziecka, niż na przykład u osoby dorosłej, która doświadczy także przemocy seksualnej. Bardzo istotne jest w tym momencie to, czy dziecko ma do kogo zwrócić się o pomoc i czy tę pomoc dostanie. I ja myślę, że to jest w ogóle taki kluczowy wątek, o którym warto powiedzieć, ponieważ dzieci oprócz tego, że doświadczają krzywdy najczęściej niestety od osób bliskich, które znają, które kochają, i ta krzywda powoduje, że legnie taki fundament zaufania do tej najbliższej osoby, którą kochają, ale bardzo często dzieje się tak, niestety za często, że ten fundament jest zburzony nie tylko do osoby, która popełniła przestępstwo, która skrzywdziła dziecko, ale także do drugiej osoby dorosłej, do której dziecko się zwróciło o pomoc i tej pomocy nie dostało, a często jeszcze zostało obarczone winą, odpowiedzialnością. Zdarza się, że dzieci słyszą: wymyśliłeś to sobie, wymyśliłaś to sobie, nikomu tego nie powtarzaj. I dziecko zostaje w takim wielkim poczuciu osamotnienia. I bardzo często ja pracuję tylko z osobami dorosłymi i jestem terapeutą traumy osób dorosłych, ale kiedy słyszę te historie, kiedy osoby dzisiaj dorosłe doświadczały w dzieciństwie przemocy seksualnej, to nie chcę porównywać, z czym im trudniej się uporać, ale na równi trudno jest im się uporać z tym, że często matki oddelegowały dziecko do sypialni do ojca, albo właśnie kazały milczeć, albo nie uwierzyły. I Dziecko zostaje z takim potężnym poczuciem krzywdy, ale też poczuciem, że to z nim jest coś nie tak, że to jest jego wina. W ogóle poczucie winy, ono jest, można powiedzieć, nierozerwalne w przypadku przemocy seksualnej i gwałtu. I to jest coś, z czym pracujemy właściwie zawsze na terapii, bez względu, czy przemoc miała miejsce w życiu dorosłym, czy w życiu dziecka. Natomiast jeżeli przemoc ma miejsce w życiu dziecka, to na tym poczuciu winy dziecko buduje samego siebie. Na poczuciu winy, na poczuciu obniżenia swojej wartości i z tym wiążą się kolejne konsekwencje. Bardzo często dzieci w momencie, kiedy zaczynają dorastać, szczególnie badania pokazują, że dziewczynki rozwijają depresję, a chłopcy mają często myśli samobójczą i to z tendencją do realizacji. Więc to może być kompleks PTSD, czyli taka trauma złożona. To może wpłynąć na nieprawidłowe kształtowanie się osobowości młodego człowieka. To może mieć wpływ na rozwój zaburzeń lękowych. Bardzo, bardzo wiele skutków ta trauma seksualna w dzieciństwie może wywołać, ale chcę też podkreślić, że nie musi, bo jeżeli dziecko dostanie adekwatne wsparcie, jeżeli dziecko dostanie pomoc, przede wszystkim będzie miało poczucie, że ma bezpieczne środowisko, w którym może wyleczyć ten uraz, to bardzo trudne doświadczenie, tę traumę, to wcale nie musi być tak, że na pewno te wszystkie rzeczy, które wymieniłam, które mogą się wydarzyć, że one się wydarzą. Tak nie musi być. To jest bardzo ważne, co my dorośli z tym zrobimy. No i tutaj napotykamy kolejny problem, ponieważ psychoedukacja dotycząca granic, cielesności, rozwoju dziecka, dotycząca empatii, dotycząca wielu obszarów, które są niezbędne do prawidłowego rozwoju, ono po prostu, przepraszam za kolokwializm, ale leży. Leży i nie ma treningów asertywności, które tak bardzo by były potrzebne. Brakuje szkoleń nauczycieli, pielęgniarek, lekarzy, policjantów. My naprawdę mamy bardzo, bardzo dużo jako społeczeństwo do zrobienia. W naszym społeczeństwie pokutuje ogrom mitów dotyczących przemocy seksualnej. Te mity powodują, że mówimy o takim zjawisku, że my żyjemy w kulturze gwałtu, dlatego że to właśnie ofiary, osoby, które doświadczają przemocy seksualnej, często są za nią obwiniane. I No, to powoduje, że tak trudno poradzić sobie z tego rodzaju doświadczeniem w życiu, ale to też powoduje, że prawie 90%, czy nawet ponad 90% osób, które mają doświadczeniu właśnie tego rodzaju przemoc w swoim życiu, nie zgłasza tego nigdzie. I to także pokazuje, że my żyjemy w kulturze gwałtu, że ludzie tak bardzo boją się zgłaszać, z czego mężczyźni, w ogóle nie ma do końca statystyk, ale wiemy po prostu z obserwacji, że oni właściwie w ogóle nie zgłaszają, oni są nieujęci w badaniach, w statystykach, bo oni się chowają.